Wydawnictwo Estymator przedstawia Agnieszka Tyszka. Koniki z Szumińskich Łąk. Marcysia. Czyta Masza Bogucka. Stajnia w Szuminie to niezwykłe miejsce. Tutaj kucyki i koniki każdej maści znajdą spokojną przystań i oddanych przyjaciół. Zapraszamy do Szumińskich Łąk. Opiekunki koników Klara, Paulinka i Hania odkrywają, że w zabytkowym pałacu Polickich dzieją się dziwne rzeczy. Tymczasem do Szumińskich Łąk przybywa siwy, uroczy konik polski. Marcysia ma nadzieję, że znajdzie w nim bratnią duszę. W Szuminie jest najpiękniej na świecie. Wiem, co mówię, bo mieszkam tu od urodzenia. I nie jest wcale tak, że nigdy nie wyściubiłam nosa poza naszą okolicę. W każde wakacje odwiedzam przecież moją ciocię w Krakowie. Poza tym jeżdżę z mamą na targi książkowe, które odbywają się w różnych miastach. W Warszawie, Łodzi, Krakowie albo w Poznaniu. Moja mama jest bibliotekarką i mówi, że nie ma na świecie szczęśliwszego pracownika niż ona. Wszystko dlatego, że jej zawód to jednocześnie jej największa pasja. Mama kocha książki. Może o nich opowiadać godzinami, a jak czasem się zaczyta, potrafi nawet przypalić ciasto. Potem żartujemy sobie, że nadpalony sernik to żadne tam zwykłe ciasto, tylko sernik Alice Munro, a zwęglony piernik to piernik Doris Lessing. Mama uwielbia te dwie autorki i jak zacznie czytać, nie może się oderwać. Ja mam to samo na przykład z dziećmi z Bullerbyn. Bardzo żałuję, że nie mieszkamy w Bullerbyn. Byłoby fajnie widzieć obok zagrody północną i południową, a nie tylko panią Kwaczek i hodowane przez nią kaczki. Wolałabym zamiast kaczek sąsiedztwo Klary i Pauliny. Gdyby tak dało się przybliżyć nasz dom do szumińskich łąk, gdzie teraz obie mieszkają, byłoby jak w Bullerbyn. Oczywiście budynek trzeba by przesunąć razem z ogrodem, w którym rosną słynne hortensje mojej mamy. Każdy, kto wjeżdża do Szumina, musi się przy nich zatrzymać. Takie są ogromne i błękitne. Za to szumińskich łąk nie ruszyłabym na mapie ani o centymetr. Stajnia musi być dokładnie w tym miejscu, w którym się znajduje. W pięknym zakątku, wśród łąk, trochę na uboczu. Tam koniki czują się najlepiej i nie należałoby tego zmieniać. Za nic w świecie.
Szumińskie Łąki należą do rodziców Klary, mojej najlepszej przyjaciółki. Klara wprawdzie się tutaj nie urodziła, ale kocha naszą okolicę tak samo mocno jak ja. No i mieszka tu już od wielu lat. Zawarłyśmy nawet specjalny pakt, że nigdy, przenigdy stąd nie wyjedziemy. Trochę się martwiłam, co będzie, kiedy w Szumińskich Łąkach pojawiła się Paulina. Bałam się, że Klara przestanie mnie lubić. Ale wcale się tak nie stało. Paulina i jej mama Arietta mieszkają w wyremontowanym spichlerzu, nad kawiarnią u Augusta i wszystko jest jak dawniej. Może nawet jeszcze fajniej? Bo czasem o wiele przyjemniej robi się coś we trójkę niż we dwójkę. No i dzięki Paulinie nasza stajnia zyskała jeszcze jednego mieszkańca, Rokiego, który tak jak kucyk Klary jest kucem islandzkim. Właśnie pakuję plecak i zaraz ruszam w drogę. Dziewczyny czekają już na mnie w stajni, bo dzisiaj jest nasz dyżur w sprzątaniu. Poza tym chcemy wybrać się na małą przejażdżkę, żeby poszukać wiosny. Nasza wychowawczyni, pani Basia, zadała nam taką pracę domową. Mnie bardzo się podoba. Nie trzeba siedzieć w domu nad zeszytem albo ćwiczeniami. Chociaż ja akurat lubię się uczyć, co trochę denerwuje mojego tatę. Haniu, prosi mnie czasem, zostaw już tę lekcję i chodź pograć ze mną w piłkę. Mama śmieje się wtedy i mówi, że tata chce mnie sprowadzić na manowce, a on upiera się, że to nie żadne tam manowce, tylko odrobina sportu dla zdrowia. I jeszcze dodaje, że to wyraz jego troski o mnie. A mnie się wydaje, że tata po prostu się nudzi. Jak już skończy swoje różne prace na polu, w ogrodzie czy w garażu, ma ochotę na odmianę. Pewnie inaczej by to wyglądało, gdybym miała rodzeństwo, ale nie mam. Podejrzewam, że jeden młodszy brat skutecznie odwróciłby uwagę taty od mojej osoby. Na pewno kopaliby razem piłkę. A tak, ja muszę to robić, chociaż trzeba przyznać, całkiem dobrze mi idzie. Ostatnio strzeliłam gola na wuefie i chłopcy byli w szoku, bo na bramce stał nie kto inny jak sam Antek, król bramkarzy. Nawet Paulina bardzo się zdziwiła. No wiesz, Hania, ty taka grzeczna i delikatna, a kopiesz jak nie wiem co, powiedziała z podziwem kręcąc głową. To było bardzo miłe uczucie znaleźć się na chwilę w centrum zainteresowania całej klasy i wcale nie z powodu dobrze odrobionej pracy domowej z matmy, bo to akurat mi się zdarza. Ale jednocześnie trochę się zawstydziłam, bo jestem raczej nieśmiała. Nie należę do osób specjalnie odważnych ani przebojowych.
Nie wiem na przykład, czy byłabym zdolna do tego, co zrobiła Paulina, która pewnej listopadowej nocy wyruszyła razem z Rokim na poszukiwania białego gwiazdora. Ktoś, do dziś nie wiemy, kto to był, otworzył jego boks i drzwi do stajni. Biedny konik został wypędzony prosto w zimną noc. Wszystko dobrze się skończyło, nie licząc złamanej ręki mojej przyjaciółki. Ale ja zawsze mam dreszcze na plecach, gdy myślę o tamtej nocy. Ciemnej, wietrznej, mokrej od topniejącego śniegu i bardzo niebezpiecznej. Naprawdę podziwiam Paulinę za odwagę. I Rokiego też. W końcu to jego niezawodny instynkt pomógł odszukać gwiazdora. Dzisiaj na szczęście jest piękna pogoda. Niebo nad Szuminem nabrało błękitnej barwy, jakiej zimą nigdy tu nie widzieliśmy. Wiosenne słońce przygrzewa coraz mocniej, a jeśli chodzi o wiatr, jest ledwo wyczuwalny. Zapowiada się udana wycieczka. Od kilku dni można już używać rowerów, bo słynne szumińskie błoto zastygło na dobre. Ruszam więc w kierunku stajni, a wiatr przyjemnie rozwiewa mi włosy i wokół pachnie przygodą. Widzę jeszcze, jak tata przekopuje grządki w maminym ogródku. Prosiła go o to wczoraj wieczorem. Ucieszy się, kiedy wróci z pracy, bo ogródek to jej druga pasja, zaraz po książkach. Pola, które mijam, właśnie odzyskują siły po zimie. Śniegu już ani śladu, a tu i ówdzie pojawiają się zielonkawe plamy. Nie mogę się doczekać, kiedy zazieleni się na dobre. Wiosna w naszej okolicy jest pełna atrakcji. I nie tylko z powodu budzącej się z zimowego snu przyrody. dwudziestego siódmego kwietnia mamy tu w Szuminie wielkie wydarzenie. Festyn organizowany przez proboszcza. Właśnie tego dnia przypadają imieniny Zyty, a święta Zyta to patronka naszego kościoła. Ponieważ tak się składa, że jest ona również patronką gospodyń domowych, sama przez całe życie była gospodynią, zanim została świętą. Nasze koło gospodyń Szumina także przygotowuje na ten dzień różne atrakcje. Moja mama jest w K G S-ie, podobnie jak mama Klary i nawet Arietta, chociaż ona mieszka tu dopiero od niedawna. Niektórzy złośliwcy nazywają K G S kołem gęsi skubania, ale moim zdaniem członkinie tej organizacji są całkiem do rzeczy. No i wcale nie skubią gęsi. Mają za to różne inne pomysły, niektóre dosyć dziwne, to prawda. Na przykład okropne fartucho mundurki szkolne uszyte dla nas na rozpoczęcie roku uważam za totalny niewypał. Ale ciasteczka upieczone dla naszej klasy na Halloween to był strzał w dziesiątkę.
Jeszcze w zimie panie z K G S-u we współpracy z Szumińską Biblioteką, czyli moją mamą, ogłosiły konkurs na krótki utwór literacki poświęcony naszej okolicy. Rozstrzygnięcie nastąpi oczywiście podczas festynu Świętej Zyty. Bardzo chciałabym wziąć udział w tym konkursie, ale nie mogę wpaść na żaden dobry pomysł. Wiem, że Klara i Paulina też mają taki zamiar. Muszę je dzisiaj zapytać, czy już coś wymyśliły, bo czasu zostało niewiele. Jury musi jeszcze przeczytać wszystkie nadesłane prace i podjąć decyzję o przyznaniu nagród. Zabudowania Szumińskich Łąk właśnie wyłaniają się zza zakrętu piaszczystej drogi. Lubię ten moment. Wiem, że tam na mnie czekają i to jest bardzo przyjemne. Mam dziś w plecaku dwie marchewki dla Marcysi i po jednej dla Rokiego i Gucia. Hania! Woła na mój widok Klara, która siedzi z Burcjuszem na werandzie. Z tego miejsca widać dobrze, kto pojawia się na podwórku. Burcjusz jak zwykle nie szczeka, tylko merda ogonem i obwąchuje mój stary rower. Nie zgadniesz, co się wydarzyło, mówi Klara, rozglądając się czujnie. Robi to całkiem niepotrzebnie, bo nikogo przecież nie ma w pobliżu. Chyba że jej starsza siostra Nina czai się gdzieś obok. Z nią nigdy nic nie wiadomo. Potrafi pojawić się nagle, zupełnie jak duch, i zadać takie pytanie, jakby już od piętnastu minut uczestniczyła w rozmowie. To dziwne, ale taka właśnie jest Nina. I jakby tego było mało, uwielbia upodabniać się do wampira. Robi to za pomocą kredki do oczu, tuszu i cieni do powiek. Że też jej się chce. Malowanie się zajmuje strasznie dużo czasu. Wiem coś o tym, bo moja mama zawsze robi staranny makijaż przed wyjściem do pracy. Książki są takie piękne, że nie mogę być od nich ani trochę gorsza, powtarza ze śmiechem. Ale mama po umalowaniu się zawsze wygląda ładniej, czego nie można powiedzieć o Ninie. Teraz rozglądam się tak jak Klara, ale Niny wampirzycy nigdzie nie widzę. Co się stało? Pytam więc z ciekawością. Będziemy mieć tutaj w Szumińskich Łąkach prawdziwy dom starców, mówi z dumą moja przyjaciółka. Jak to? Nic nie rozumiem. Koński dom starców, tłumaczy Klara ze śmiechem, a ja dalej nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Zamieszka u nas stary koń dziadka Bronka. Klara w końcu wyjaśnia sprawę. Ale czemu? Czyżby dziadek Bronek nie miał już siły się nim zajmować? Pytam zdziwiona.
Obie przecież pamiętamy, jak całkiem niedawno Bronek wywijał w kawiarni u Augusta z babcią Leokadią, swoją dawną narzeczoną. Nie wyglądał wtedy wcale na zmęczonego życiem i niezdolnego do zajmowania się własnym koniem, wręcz przeciwnie. Dziadek Bronek będzie się teraz zajmował Leokadią. Pobierają się na Wielkanoc i wyjeżdżają w podróż poślubną do sanatorium w Busku. Rozumiesz, że konia muszą zostawić. O rany! Naprawdę? Nie mogę wyjść ze zdumienia, że nasza słynna akcja odniosła aż taki skutek. Szczerze mówiąc, był to pomysł Pauliny, żeby spotkali się niby przypadkiem w naszej kawiarni, bo Bronek i Leokadia, dawna para narzeczonych, od wieków byli ze sobą pokłóceni. I to z jakiegoś głupiego powodu. Paulina wie? Pytam, a Klara kiwa głową. Aha. I bardzo się cieszy. A jej mama aż się popłakała ze wzruszenia i powiedziała, że może osobiście zajmować się tym koniem. Jak on ma na imię? Pytam. Siwy. I podobno jest wyjątkowo uparty. No, chyba nie bardziej niż moja Marcysia. Uśmiecham się porozumiewawczo do Klary. Obie nieraz się przekonałyśmy, że Marcysia robi tylko to, na co naprawdę ma ochotę. Na przykład nigdy nie jada suchego siana. Kiedy pierwszy raz to zobaczyłam, myślałam, że zemdleję z wrażenia. To było zaraz na początku naszej znajomości i moje pojęcie o koniach było wtedy trochę inne niż teraz. Przyniosłam Marcysi wiązkę pachnącego sianka, a ona obwąchała je tylko i parsknęła z niezadowoleniem. O co chodzi? Pomyślałam przestraszona. Bardzo mi zależało na tym, żeby się z nią zaprzyjaźnić i za nic w świecie nie chciałam zrobić jej przykrości. Stałam i patrzyłam z niepokojem, jak Marcysia potrząsa łbem i najwyraźniej chce mi coś ważnego zakomunikować. Kiedy tupnęła nogą, odsunęłam się na bezpieczną odległość. A, zapomniałam ci powiedzieć, ona nie lubi suchego, zawołała Klara z sąsiedniego boksu. Suchego czego? Nie zrozumiałam. No siana, odparła Klara. To co ja mam zrobić? Zapytałam zmartwiona. Nie za bardzo znałam się na sianie. Czyżby trzeba je było moczyć przed użyciem albo gotować? Ale zupełnie niepotrzebnie się przejmowałam, bo Marcysia sama sobie poradziła. Po prostu wzięła porcję siana do pyska i najspokojniej w świecie zanurzyła ją w poidle. Potem Klara wyjaśniła mi, że Marcysia najchętniej jadłaby świeżą trawę, a jeśli chce podać jej siano, muszę pamiętać o tym, by je wcześniej zmoczyć. Pewnie właśnie to próbowała mi powiedzieć, a ja nic z tego nie rozumiałam, pomyślałam zawstydzona.
Od tego zdarzenia minęło już mnóstwo czasu i teraz znamy się z Marcysią znacznie lepiej. Wiem na przykład, że może kuleć na zawołanie. To zdarza się wtedy, gdy znudzi jej się zbyt długa praca na lonży. Potrafi także zatrzymać się nagle, choć inne konie właśnie galopują z zapałem. Po prostu Marcysia ma charakter. A jak będzie z koniem dziadka Bronka? Kto wie. Klara chyba też się nad tym zastanawia. Może być trudno, mówi z westchnieniem. No wiesz, do tej pory Siwy mieszkał sam, nie jest przyzwyczajony do obecności innych koni. Poza tym zawsze zajmował się nim dziadek. Nie martwcie się na zapas. Roki na pewno się z Siwym dogada. Rozlega się nagle wesoły głos. To Paulina. Ma swój plecak w trupie czaszki, a w dłoniach trzyma aparat fotograficzny. Ojej! Wołam, stukając się w czoło, że też nie wzięłam swojego. Jeden nam wystarczy. Przecież pracujemy w grupie, przypomina mi Klara. To zbierajmy się, bo szkoda słońca, mówi Paulina i wszystkie trzy ruszamy w kierunku stajni. Marcysia cieszy się na mój widok i od razu szuka marchewek. Jest strasznie łakoma. Gdyby jej pozwolić, jadłaby bez końca, a potem chyba nie zmieściłaby się w boksie. Tłumaczę jej, że marchewki są naszym prowiantem na drogę i dostanie je, kiedy zatrzymamy się na postoju. Marcysia nie jest zachwycona, ale przyjmuje to w końcu do wiadomości. Widzę to po jej oczach. Tylko że w ogóle sprawia wrażenie, jakby niespecjalnie miała ochotę na wycieczkę. To do niej niepodobne, bo bardzo lubi Gucia. Nie rozumiem, o co chodzi. Wyruszamy powolutku. Najpierw Klara z Guciem, za nią Paulina z Rokim, a ja i Marcysia na końcu. W ostatniej chwili przyłącza się do nas Burcjusz, który biegnie najpierw obok Klary, a potem tuż przy mnie. Burcjusz przeważnie nie rusza się z szumińskich łąk, ale dzisiaj robi wyjątek. Klara się z tego śmieje. Ojoj, skoro psy wyfruwają ze swoich gniazd, to znak, że nadeszła prawdziwa wiosna, żartuje. Trochę się niepokoję, czy Burcjusz gdzieś nam się nie zgubi i rozglądam się za nim co chwilę. Wygląda na szczęśliwego, kiedy tak pędzi przez pole, od czasu do czasu dając nura w krzaki. Za to Marcysia najwyraźniej nie jest szczęśliwa. Wlecze się noga za nogą i nie podziela entuzjazmu swoich islandzkich kolegów. Nie odpowiedziała nawet na wesołe zaczepki Rokiego. Czyżby była na niego obrażona?
Z grzbietu Marcysi wypatruję pierwszych oznak wiosny. Pola są w niektórych miejscach bardzo zielone. Na wierzbach pojawiły się bazie, tu i tam kwitną żółte kwiatki. Jeśli za oznaki wiosny uznać rozpoczynające się właśnie remonty, to proszę bardzo. Wokół chałupy babci Nadzi stoją rusztowania. Niedługo nie będzie śladu po niedawnym pożarze, a pałac Polickich także obstawiony jest konstrukcją z desek. Jakby tego było mało, w pałacowym ogrodzie widać głębokie wykopy. Zrujnowany budynek kupił jakiś czas temu pan Dorobek, tata Matea, tego chłopca, który bardzo podoba się Ninie. Słyszałam, że mają zamiar wszystko wyremontować i urządzić tam hotel, stadninę i inne cuda. Teren jest ogrodzony niezbyt szczelnie, a Burcjusz właśnie postanowił to wykorzystać i dostać się do środka. Boję się, że wpadnie do jakiejś głębokiej dziury i będziemy miały kłopot. Hej, dziewczyny! Wołam do Klary i Pauliny. Odjechały już spory kawałek dalej, bo Marcysia naprawdę wlecze się dzisiaj niemiłosiernie. Stało się coś? Odkrzykuje Klara. Jeszcze nie, ale Burcjusz jest za burtą, wołam żartobliwie. Dziewczyny zawracają i po chwili wszystkie trzy wypatrujemy psa. Ciekawe, po co panu Dorobkowi te wszystkie dziury w ogrodzie? Jak myślicie? Pyta Klara. Nic z tego nie rozumiem, dziwi się Paulina. Ogród to było jedyne ładne miejsce w całej tej posiadłości. Dobrze wiem, bo zakradłam się tam kiedyś przez szparę między deskami. Zerkam na nią z podziwem. Ja bym w życiu tam nie poszła. Podobno w pałacu straszy. Tak mówią starzy ludzie, którzy znali ostatnią właścicielkę. Babcia Leokadia twierdzi nawet, że pani Policka była czarownicą i odleciała z pałacu na miotle. Oczywiście w bajki już nie wierzę, ale tak do końca to nigdy nic nie wiadomo. Moja mama lubi powtarzać, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Zgadzam się z nią i dlatego wolałabym nie zapuszczać się na teren pałacowej posiadłości. Ani sama, ani w towarzystwie. A jeśli chodzi o dziury w ziemi, są wyjątkowo przerażające. Zupełnie jak rozdziawione paszcze olbrzymów. A może to będą stawy rybne? Zastanawia się Klara. Eee, chyba nie. Paulina z powątpiewaniem kręci głową. I właśnie wtedy słyszymy ujadanie Burcjusza. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że on nigdy nie szczeka. Jak na komendę zeskakuje